Ruszyła wielka inwestycja spółki WODNIK przy wsparciu unijnych środków. Modernizacja systemów ujmowania, uzdatniania i dystrybucji wody w Jeleniej Górze, część pierwsza. Pod tą nazwą kryje się szereg inwestycji na kwotę około pięćdziesięciu dziewięciu milionów złotych. Mowa tu między innymi o budowie zakładu produkcji wody Grabarów wraz z położeniem rurociągów odprowadzających wody popłuczne, przebudowę sieci wraz z przyłączami na ulicy Zachodniej, Transportowej, Cieplickiej i Paderewskiego. Przedstawiciele spółki WODNIK chcieli odpowiednio zainaugurować ten ogromny projekt. Dlatego pod koniec ubiegłego tygodnia na terenie grabarowskiego zakładu odbyła się specjalna uroczystość.
Tak, to jest wyjątkowy dzień dla całego miasta, dla mnie szczególnie, bo to jest dzień, kiedy uczciliśmy wkopaniem kapsuły czasu ogromną inwestycję, jaka tutaj powstanie już za kilka miesięcy, a mianowicie zupełnie nowy, w pełni wyposażony, zautomatyzowany i odpowiadający wymogom dwudziestego chyba już nawet drugiego wieku zakład uzdatniania wody.
Wartość kwoty sześćdziesiąt milionów złotych, która została przyznana na to przedsięwzięcie, świadczy o tym, że w Narodowym Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej uznano, że przedsięwzięcie ma bardzo duże znaczenie dla naszej społeczności, dlatego też zostało ocenione tak, a nie inaczej i przyznana została kwota taka, a nie inna.
Jest to bardzo wymagające i bardzo trudne zadanie, natomiast jest to jeden z etapów tak naprawdę dostosowania tutaj tego zakładu do wymagań i nowych przepisów, które wejdą do życia.
Na uroczystość zjechali się liczni goście.
Gratuluję spółce, gratuluję wszystkim pracownikom i gratuluję pani prezes, że ma tak wspaniałą załogę i że z taką determinacją walczyła o te środki unijne, bo piętnaście procent środków, żeby trafiało z całej puli do Jeleniej Góry, to naprawdę jest sukces.
Jest to inwestycja, która mówi nie tylko o tym, co tu i teraz, ale o dbałości o to, aby przyszłe pokolenia mogły skorzystać z tego poboru, e, uzdatniania i dystrybucji wody.
Dziś jest przełomowy dzień dla Jeleniej Góry, dla mieszkańców Jeleniej Góry, w, jeżeli chodzi o zaopatrzenie mieszkańców w wodę. A woda to jest wszystko.
Wszystkim tym, którzy wątpią, czy warto być w Unii Europejskiej, polecam taką refleksję.
Woda to życie, ale też woda to bezpieczeństwo i to jest filar bezpieczeństwa dla Jeleniej Góry. Ważna inwestycja w bezpieczeństwo, bezpieczeństwo wodne w tym przypadku dla Jeleniej Góry i okolic.
Bardzo ważna inwestycja i cieszę się jako starosta powiatu karkonoskiego, że Jelenia Góra no, tak duże środki inwestuje i też pozyskuje środki. Dla nas jest to ważne, ponieważ jednostki organizacyjne powiatu karkonoskiego właśnie zlokalizowane są na terenie miasta Jeleniej Góry.
Tutaj wielkie gratulacje dla pani prezes za pozyskanie tych środków. To inwestycja, która bezpośrednio nie wiąże się z naszym profilem działalności strefy ekonomicznej, Ale wpływa na te inwestycje, które my później będziemy realizować.
Ta inwestycja zostaje zrealizowana, Jelenia Góra będzie miała bezpieczne zaopatrzenie w wodę. To jest strategiczne naprawdę wydarzenie.
Oprócz przemówienia prezes Katarzyny Wierskiej-Kuberki i prezentacji krótkiego filmu zamknięto, a następnie zakopano kapsułę czasu. W niej znalazły się informacje o inwestycji, obecnej sytuacji naszego miasta oraz prace plastyczne młodych, zdolnych jeleniogórzan.
To był konkurs, który robiliśmy jako spółki miejskie pod patronatem pana prezydenta. To był konkurs dla najmłodszych, e, zatytułowany Natura nasze dobro. I korzystając z wyników tego konkursu wybraliśmy również kilka prac, które dotyczyły tylko i wyłącznie wody. No i zaprosiliśmy laureatów tych prac, naszą cudowną młodzież i dzieci, na dzisiejszą uroczystość. Bardzo miła uroczystość, ponieważ ich prace znalazły się w kapsule czasu i za sto lat ktoś tą kapsułę otworzy i zobaczy, jacy byliśmy.
Pomysł to chyba mama wymyśliła, nie?
No ja trochę jej podpowiedziałam, tak, że ta praca przedstawiała taką świnkę skarbonkę, która po prostu oszczędza wodę.
Była Z wodą po prostu.
Mama dumna, rozumiem.
Bardzo.
A ty jak ty odbierasz tę nagrodę?
No, jestem z siebie przede wszystkim dumna i też, też chcę mama tobie podziękować, bo ty mi pomagałaś przy tej pracy.
Inwestycja, modernizacja systemów ujmowania, uzdatniania i dystrybucji wody w Jeleniej Górze, część pierwsza, ma zakończyć się do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego roku.